Kolejna rzecz od Marsteka, czyli Venus. Nowa wersja. To jest akurat Venus E. Jeszcze jest mniejsza wersja Venus, chyba C to się nazywa. Zaraz tam podejdziemy. Idea jest taka, że to są takie bardziej plug and playowe mm, zestawy all-in-one'owe, ale bez możliwości bezpośredniego podpięcia modułów. Czyli jeżeli ktoś ma <clears throat> już na balkonie na przykład jakiś mikrofalownik, jakąś, ym, jakąś instalację już y, P V-ki, to podpina jedne, y, jedno urządzenie dla jednofazowych rozwiązań albo, albo trzy, żeby tutaj uciągnąć trzyfazowe mm, y, rozwiązanie. Y, I ma tutaj wyjście backupowe, ma wyjście złączonego z gridem. Oczywiście backup tego tylko z jedno gniazdko jest ograniczony, ograniczony mocą, bo to jest bardziej plug and playowe na osiemset watów. Oczywiście jest tu napisane, że można rozblokować go, jeżeli jest to wszystko w porządku z regulacjami lokalnymi do ym, <laughs> dwóch i pół kilowata. I mamy taki moduł zarządzający Smartbox, gdzie wchodzą trzy, ym, trzy f-, te falowniki, y, jak zrozumiałem, się sumują. Jest też grid, jest load, więc on się przełączy na tryb backupu, ale z tego, co powiedzieli, nie można bezpośrednio do tego podpiąć na przykład mikrofalownika, czyli wtedy mikrofalownik nie będzie działał. Chociaż zastanawiam się, że jeżeli ktoś, y, podepnie przecież od strony loada całe mieszkanie, y, no to podtrzyma to pracę mikrofalownika, jeśli jest od tej strony loada też podpięty. Także tutaj teraz <laughs> rozmawiałem z działem R and D od Marsteka. Kilka pomysłów y, tutaj ym, podzieliłem się, co by tak naprawdę rynek chciał, żeby to, żeby to, y, jeszcze ulepszyć, i powiedzieli, że pracują nad cały czas nad, ym, rozwinięciem tego produktu. To jest Venus C, czyli mniejsza wersja tego.